Coś tak na mnie gapisz. Co się gapisz?
Kto?
<laughs> Nikt. Dobra, cześć. Ze mną jest Dawid, przedstaw się. Ze mną jest. Nie powiem.
Dawid, Dawid, jeden, dwa, trzy, trzy. <laughs>
Dawid.
Tak. Ja mówię, ja mówię po murzyńsku.
Zdenim. Nie, muziny tak nie mówią.
Murzynki tak mówią. <laughs> Tak bardziej Japończycy mówią, ale dobra. Ja tak od dzisiaj będę mówił na każdym filmiku.
A.
Dobra, ale daj mi to gamę modę, cholera. Bo jak cię huknę, a dmuchnę, bo Tarzan być goły i wesoły. A ci to mówić.
<laughs>
A ty na pewno nagrywasz? Czy ty mnie robisz znowu w konia? Ty mnie robisz w konia! Ty, powie, ty powiedzieć jeszcze chcesz robić mnie w konia, czy co? Każ ty polaś. O ty moje, o ty moje. O konie. O tam jest, o tam jest, co cwaniaczek? Chytruj się tym, ale cię dojwę.
Tym hucpem.
Ach. Haha, ja być mądry, coś walić ci chałupę.
<laughs> Co?
No, idę tam teraz. <laughs> Chałupa, chałupa, chałupa. Rączką ci to już walę, bo ja nie mieć nic innego. Głową ci to już walę. I huk.
No jestem w piwnicy. Jest na dole, dole, dole.
Kur, nie mogę rozwalać. Kur, kur.
O, ja nie mogę.
Dobra. A masz.
Wow.
Nie mogę nic rozwalać. Ej, ale powiedz, my naprawdę nagrywamy?
O?
O cholera.
No ale chodź na dół, na sam dół.
Ale... No to idę, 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 idę. Bo Japończycy mówią i koniciwa, to czyli idę na dół.
Aha.
Co nie? A Anglicy mówią koniciwa.
No idź na sam dół.
No idę no, ale, koni, ale koniciwa po angielsku znaczy y, chce srać. O, o kur, coś ty coś robił?
Haha. Skocz. Teraz skocz.
Ja się zabić.
Nie sko- a ty skocz tu, skoczysz.
Dobra. We are the champion!
Ja pływać w lawie, ja być koksiu. Aha, ja być pan koksiu. O, nic mi się nie stało. Ała, bije mnie dalej. Ała. I deda. <gasps> Nie, moja zbroja, oddaj mi moją zbroję. Wy, Ari.
Ja ci nie oddałem. Ale mi zrobił światło, czytaj.
Oddaj mi, oddaj mi moją zbroję, oddaj mi moją zbroję. Kor, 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 zbroja, zbroja.
Wyszedł, spalił się w lawie. W piekarniku naprawdę gorąco. He.
Zbroja! Nie. Zbroja! Nie, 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 nie mogę trafić. No, nie mogę trafić. Nie. Trafiłem. A, zbroja! Zbroja, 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 zbroja. Dawaj mi zbroję! A tak. Ała. Znowu dedłem.
Dawid, wiesz co? Naprawdę są fantastyczne pochody.
Oddaj moje rzeczy. Daj mi to gamę modzie, cholera.
Nie. <laughs>
Dobra, to się, to w inny sposób pogadamy. Eee, materiały. O, w materiałach będzie. Eee, materiały, materiały. A, dobra, wy, tak się podsiadzie i tak, i tak. No. No. Nie, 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 nie. Aha, ja być mądry. A nie. Ujo.
Patrz, N P C, N P C.
O kur, nie, o kur.
Tak, S A. A, nie, nie zrobił skina, ale mój skin no, wyszedł.
O kur.
Ha. To mój skin.
Kur, nie mogę budować. O kur.
Bliźniaki.
Dobra, spadnę tam. Nie dednij, nie dednij. O, nie dedłem. <gasps> Moje itemki. Itemy, itemy, itemy. Tak. Itemy. Tak. Tak ładnie. Kasią, Ka jest moja reszta itemków.
Ej.
O, o. A my. Tyś mi dał? Nie. Ej, da, ej, daj mi to. Biję tego gościa.
Ej, patrz, zrobiłem dwa posągi w moim domku.
Ej, ale, ym, ale, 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 czekaj. Ale, ale, um, ej, ale, da, ale daj mi to, żeby, y, tą komendę, żebym mógł sobie, y, to, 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 Żebym mógł, żebym mógł to, um, wiesz, gamę modę i różne te takie, wiesz.
No, ale musisz zobaczyć dwa posągi, bo teraz są bliźniaki.
Szubisz. Dobra, to idę, to idę tam, ale daj mi, ale daj mi, ale daj mi to moje.
Nie na serwiku to zbierze.
Proszę, błagam. Ale gdzieś ty to dał? Tutaj, tutaj do mnie czy do ciebie?
Do mnie.
Dobra, to idę. Ale tutaj jest S K K F i gdzie jest drugi?
W tej budce.
A drugi? Aha, tu jest drugi chyba. Nie, tutaj nie ma drugiego.
Szukaj takich dwóch ników.
Eee, drugi, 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 nie wiem, jaki jest drugi.
Na górze!
Ale jest jeden i nogę S K K F tam.
Idź, kop, kop się. Przeszukaj całą górę.
No jest jeden S K K F.
Przeszukaj całą górę.
O nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma. On jest chyba niewidzialny. Aha, tutaj są dwa bliźniaki. A masz dziodu. O kur. A masz. Haha, strzelę i będę wiedział, który to jest. Ten nie, ten, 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 bo ten się rusza. Nie mogę strzelić. Nie mogę strzelić. O, ten był ciągle.
<laughs>
Ten, y, ty. Spadaj. A, trafiłem, nie trafiłem. A, trafiłem, trafiłem. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Heta, heta, heta. No, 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 no. Headshot. Kurde. Ej, ale daj mi tą komendę. Daj mi tą komendę.
Co?
Daj mi tą komendę. Kur, ziezia mam ci co? Jestem ziezowaty? Ej, ale daj mi tą komendę, żebym mógł się wieść.
Kiedy?
Bo ja mogę latać i wszystko, ale daj mi tą komendę. O nie, ktoś robi imprezę w mojej chałupie. O nie, impreza w mojej chałupie? Nie ma.
I zrób fajerwerki, zrobimy imprezę.
Nie ma imprezy. O nie, o nie, impreza. Za duża impreza. Mm, tutaj. <gasps> Nie, ktoś muruje. O nie, jakiś ham mi zamurował mnie. O ty dziodu, ty tu jesteś profesjonalista czy ciokur? A masz dziodu, a masz dziodu, a masz. No, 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 a masz dziodu, no a masz dziodu, no a masz dziodu, no a masz, a masz.
Ej, to się zepsuło.
Nie mogę go nawet dziabnąć.
Ej, to się zepsuło.
Nie mogę go dziabnąć. A ja! Strzelę mu pomiędzy oczy. A masz cię. Mm.
Tak.
Cia! Oj. Dobra, wnerwiasz mnie, dziadu.
No, wnerwia cię.
Uuu, ja, ja.
No strzelaj mu, strzelaj.
Ty dziadu, ty dziadu, ty dziadu, ty dziadu, nie mogę go trafić. Moje strzały, cio. Nie wiem, kto to. Nie wiem, co to za cham, ale jest cham. Ej, a wiesz, że my dalej nagrywamy?
No.
A ile jeszcze będziemy nagrywać, bo ja nie wiedzieć. O nie! <gasps> Chyba dostałem bana.
Dostałeś kika, czyli na chwilę.
O nie, chyba mnie ktoś kliknął.
I no co sobie myśli, to nie jest jego serwer.
Haha! Aha! Kaj, kaj jest ten dziod? Ja go teraz kliknę i co dziodzie? O kurde. Ciu. Fajerwerki mi się potrzebne. Chwilę mu zrobię i w dupie mu pościeram. O kurde. O, tutaj jest tak ładnie.
Chodź tu.
Ej, a, a ja mam dalej tą komendę?
Jaką komendę?
Dobra, patrz jak pięknie zrobię parkura.
No, mi się wcina.
Patrzcie, patrzcie. Pa, patrz jak pięknie zrobię parkura. Ej, patrzcie, patrzcie, ej, patrzcie. Na, nagraj to jak pięknie, ej, patrzcie, nagra, nagraj to jak pięknie zrobię parkura.
No. Dobra, no. Tam, taram, taram, tam, taram, tam, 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 taram, taram, tam, tam, tam. <laughs> No lifer.
Wygrałem! Teraz drugi parkur. A ja! A nie! Spadłem do lawy.
No lifer.
Dobra, dobra, jedziemy dalej. Tau, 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 tau.
Ups.
Ała! Padłem o, o nie wiem o co, ale dobra. E, weszłem, dobra. I teraz tu skaczemy. Pał, pał, pa, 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 pa. No, teraz wskakujemy tu, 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 tu. I teraz tu. Kur, kur, co się stało? Czarne gówno! O nie! O nie, czarne gówno.
<laughs>
Nie, skrasowało mi Minecrafta.
Pan diament rip. <laughs> E, dobre.
O kur. Skrasowało Minecrafta.
E, właśnie, nie, e, właśnie nie, nie, wypro, nie wypróbowałem tego, tego pluginu, co teraz znowu.
O kur. Nie, ej, nie, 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 nie. No nie mogę się teraz zalogować, kury. O.
No i teraz się nie zaloguję.
Tepaj.
Kur!
Tepaj. Teraz się tepnę.
Ej, teraz się... O, dobra.
Ciu. Bo jaki no, no, no life jest. Ehm.
Nie!
A,
O ja! Ale mało brakowało.
a to kto umarł?
Nie, by mało brakowało.
Bo tu ktoś umarł. No ja to umarłem. Aha, bo to ten początek.
Ej, ej, no daj mi tą komendę! Komenda mi jest potrzebna.
Ej, no skocz do lawy, przecież masz game moda.
Nie mam game moda. Patrz. Ja się gdzieś mam serduszka i wszystko.
No to odłóż rzeczy do skrzynki, bo zaraz się tepnę do lawy.
<gasps> Nie!
Zaraz ci coś pokażę.
Czekaj.
No to idź do swojego domku. Odłóż itemy.
Szkoda mi itemek. O nie! Ktoś wyważył drzwi.
Nie?
Ktoś na...
No.
Tak. Ktoś wyważył drzwi. Nie mam. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. O to, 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 to. Ktoś wyważył drzwi. Ja złapię złodzieja i go poderżnę. Nie, nie wiem. Nie. Ja, ja takich słów nie będę mówił przy dzieciach. Dobra, możesz tepać. No tepaj!
Okej.
No cholera jasna, bo ja chcę za chwilę. O, o ja pierniczę. O ja pierniczę, dobra. Teraz da Dawid robi parkura be, bez game moda. Patrzcie się. Patrzcie jak pięknie. Patrzcie, patrzcie jak zwinnie.
Okay. Wiesz, że, wiesz, że nie w tą stronę.
Patrzcie. O cholera.
W drugą stronę. W drugą, w drugą!
Aha. Dobra, patrzcie jak zwinnie. O nie.
<laughs>
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. I to była, i to była zwinność Dawida.
Dobra. O. Ej, chodź tu teraz.
O nie.
Ej, gdzie jest? Gdzie jest?
Czarne gówno, czarne gówno.
Jest twój rip.
O, ja, a ja nie, nie.
Twój rip! Ej, nie działa, nie działa.
Ale, ale Kaja jest. Ale Kaja jestem.
Ale się ci.
Dobra, wykopię się gdzieś. Nie wiem gdzie, ale dobra.
Co ci powiedziałam?
Ale za chwilę.
Oj, przeniósł.
Dobra, już.
Wyłączaj to, bo ci przycisnę byle gdzie i zepsuję ten komputer.
No.
Ja nie będę do ciebie.
No, no wyłączam.
Wyłączaj to! Wyłączone jest czy nie?
No, ej, cześć.
Nara. Więc zostałem sam. Dobra, no to nara. Cześć. Pan Diament życzy, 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 życzy. O, życzy miłego oglądania. Chociaż już się to oglądanie skończyło, ale dobra. I pozdrawiam. Subskrybujcie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Tyle. Coś pisze do mnie na czacie. Dobra, nara. Ciu, ciu, ciu.